Ledwo Świątek awansowała do finału, a tu takie wieści. Polacy będą załamani. W niedzielny wieczór Iga Świątek zrobiła kolejny krok w kierunku wygrania kolejnego turnieju W T A tysiąc. Tym razem na celowniku najlepszej polskiej tenisistki znajduje się prestiżowy Cincinnati Open, który jest idealnym przetarciem przed startem w U S Open. Niestety, ale godziny po triumfie naszej reprezentantki napłynęły złe wieści, które rozczarują wielu entuzjastów tenisa. O co dokładnie chodzi? Cincinnati, rekordowy półfinał i awans po znakomitym comebacku Igi Świątek. Iga Świątek zdołała wywalczyć historyczny awans do finału turnieju W T A tysiąc w Cincinnati. W emocjonującym półfinale pokonała Elenę Rybakinę siedem pięć, sześć trzy, odrabiając straty po stanięciu na trzy pięć w pierwszym secie, kontrolowała grę zwłaszcza dzięki poprawie serwisu i wysokiej intensywności. Jej rywalką w finale będzie powracająca do wysokiej formy Jasmine Paolini, która z trudnego półfinału z Kudermetową wyszła zwycięsko po trzech setach. Świątek rozpoczęła turniej od zwycięstw w trzech druzgocących rundach, nad Potapową, sześć jeden, sześć cztery, walkowerem przeciwko Kostyuk oraz pewnie nad Cirsteą, sześć cztery, sześć trzy. Dalsze triumfy to pokonanie Kalińskiej, sześć trzy, sześć cztery, a następnie wspomniany półfinałowy triumf nad Rybakiną, utrzymując przy tym fenomenalny bilans bez straconego seta. Finał z udziałem Świątek o północy. Trudności dla kibiców. Organizatorzy turnieju poinformowali, że finał pań odbędzie się o godzinie zero zero czasu polskiego. To wyjątkowo niekorzystna pora dla widzów z Polski, oznacza późny wieczór i potrzebę zarywania nocy, szczególnie pracujących lub mających obowiązki rankiem. Iga Świątek prezentuje wysoką dyspozycję, szybkość, agresywność i stabilność fizyczną. Jej wygrana z Rybakiną po dramatycznym zwrocie akcji, konsekwentne zwycięstwa w drabince Cincinnati i efektowna gra składają się na obraz zawodniczki gotowej na kolejny triumf w T A tysiąc. Jeśli uda jej się utrzymać koncentrację i siłę mentalną w finale, ma realne szanse na berło w Cincinnati. Bilans rywalizacji Świątek versus Paolini.
Będzie to siódme starcie Świątek z Paolini, do tej pory Iga nie przegrała ani jednego meczu, sześć zero. Ostatnie spotkanie, rozgrywane w czerwcu w Bad Homburgu, zakończyło się wynikiem sześć jeden, sześć trzy na korzyść polskiej tenisistki. Awans do finału to nie tylko sportowy sukces, ale i znaczne korzyści finansowe dla Świątek. Za dotarcie do półfinału zarobiła już około trzysta dziewięćdziesiąt jeden tysięcy sześćset dolarów jeden i cztery dziesiąte miliona złotych, a zwycięstwo w finale przyniesie jej blisko siedemset pięćdziesiąt dwa tysiące dwieście siedemdziesiąt pięć dolarów i tysiąc punktów do rankingu W T A. Iga Świątek w Cincinnati prezentuje wyjątkową skuteczność, trzymając pięćdziesiąt dziewięć procent wygranych punktów oraz imponujące wskazania w serwisie, siedemdziesiąt siedem przecinek osiem procent zdobytych pierwszych serwisów.